Jadę właśnie do Berlina odebrać Teslę klienta, którą widzieliście w ostatnim odcinku. W sumie ciężko powiedzieć, że jadę, bo zobaczcie, jak jadę. W sumie to stoję. Korki są pod Berlinem, akurat już zaczęło padać. I jadę dzisiaj hybrydowo, ale wracam fajnym egzemplarzem, bo wracam Teslą model X P sto D. W tym momencie jadę hybrydową Toyotą Auris. Dobre w tych samochodach jest to, że w korku czy w mieście można jeździć na tym silniku elektrycznym, ale ja uważam, że jak ktoś ma kupić auto hybrydowe, niech dołoży trochę pieniędzy, jeżeli może, niech zrobi krok naprzód większy i niech kupi stuprocentowego elektryka, bo hybryda jest taka pomiędzy spalinowym a elektrycznym, ale no jednak jak jedziemy w trasie, to spalamy paliwo, więc tylko na miasto ma to jakiś sens, a tak naprawdę w tych hybrydach i tak jazda po mieście trwa tylko chwilę, chyba że w tych hybrydach nowej generacji. I, i tak po chwili, jak stoimy w korku, włącza nam się e, silnik spalinowy, bo albo klimatyzacja chodzi, albo coś, ta bateria krótko trzyma, więc dla mnie to jest takie oszustwo trochę. Ja uważam, że jeżeli ktoś się zastanawia nad hybrydą, niech się nie zastanawia, tylko bierze elektryka. Na przykład Nissana Leafa, B M W i trzy, coś mniejszego. Z takich tańszych samochodów to na pewno poleciłbym Nissana Leafa albo Tesla Model trzy, która za chwilę będzie już dostępna w cenie poniżej dwustu tysięcy złotych. Przez to, że jestem trochę przed czasem, pokażę wam jeszcze zaplecze Tesli. Tutaj macie taki parking dodatkowy, gdzie Tesla ma tutaj kilka modeli X, kilka modeli S, kilka modeli trzy. Nawet autobus jest, nie wiem, czy elektryczny, czy nie, Solaris? A chyba nie elektryczny. Tutaj są używane i nowe samochody. Tu mamy model S, model S, model trzy, patrzcie, jak blisko zaparkowali. A, a to jest model, który ja będę miał. Moim celem następnym na Tesla jest Tesla Model trzy biała, ale chyba nie w białej skórze, bo się bardzo brudzi. A chcę do, wy-, do wypożyczalni, do wynajmu i będzie to mało praktyczne. Mamy P osiemdziesiąt pięć D. Ostatnio było więcej tych samochodów tutaj, ale gdzieś chyba je porozdawali po prostu. Znaczy po... no wiecie co. Sprzedali po prostu. O, a to jest moja Tesla. Znaczy nie moja, ale mojego klienta. Właśnie tą Teslą za chwilę będę wracał. Podobno wszystko jest zrobione, ale zaraz wam jeszcze powiem, co w ogóle było do zrobienia w tej Tesli. Jeszcze wam nie mówiłem, ale Tesla ma trochę dziwne podejście do klientów tutaj w Berlinie. Jakiś czas temu, akurat byłem tego świadkiem, kilka miesięcy temu, Tesla e, postanowiła, znaczy Władze Tesli tutaj w Berlinie postanowiły, że klienci nie będą mogli siedzieć przy biurkach personelu. I przy mnie, na moich oczach odsunięto, odstawiono wszystkie krzesła na bok w kąt i chyba menadżer powiedział, że nie można, klient ma siedzieć po prostu w poczekalni przy takim stoliku, a wszystkie sprawy mają, mają być załatwiane jak najkrócej, dlatego nie może być foteli przy biurkach. I to było dosyć dziwne i jest dziwne do dzisiaj, bo za każdym razem jak przyjeżdżam, samo załatwienie wszystkich spraw, no to trwa kilka minut, trzeba porozmawiać z osobą, która nas obsługuje. W przypadku na przykład przekazania samochodu. Jak ja dwa dni temu, trzy dni temu zostawiałem tutaj Teslę, no to zanim panu powiedziałem, co jest do zrobienia, zanim wszystkie dane sprawdziliśmy, podpisaliśmy dokumenty, to minęło z pięć minut i wszystko robiliśmy na stojąco, a jak podpisywałem dokumenty, to musiałem się schylać nad biurkiem. I według mnie jest to trochę dziwne, że tak postąpili, no ale nic na to nie zrobimy. Ciekawe jak będzie w Warszawie, a Warszawa już niedługo. Jedna Tesla, druga, trzecia, czwarta, piąta i tak, tak dużo, dużo. A tam na początku stoi Tesla na islandzkich blachach z Islandii. To jest niesamowite, tego jeszcze nie widziałem. Na ruskich, na ukraińskich, na białoruskich, to wszystko tutaj jest, ale na islandzkich, kto by pomyślał. To jest minus felg w rozmiarze dwadzieścia jeden cali. Zobaczcie, w większości przypadków one wyglądają właśnie tak. Są tutaj obśrupane. O, widzicie? Więc y, dlatego ja zalecam kupować dziewiętnastki. I dziewiętnastki, mamy tu gdzieś dziewiętnastki? O, tutaj mamy dziewiętnastki. I widać dziewiętnastki ładnie zadbane. Także zastanówcie się, czy warto, i pamiętajcie, że przy dziewiętnastkach mamy mniejsze zużycie energii. Według mnie wygląda to lepiej i daje nam oszczędność. A tutaj kolejne dwudziestki jedynki i nie tylko rozwalona felga, ale i opona. Zobaczcie tutaj i tutaj, widzicie? Widzicie to? I co warto? Chcecie jeździć po torze? Tu kolejny. Myślę, że jak chcecie jeździć po torze, to spoko, ale po mieście nie ma opcji. Jakbym przeszedł większość z tych Tesli tutaj, to pewnie dziewięćdziesiąt procent z nich będzie miała właśnie felgi dwudziestki jedynki zniszczone. Model trzy, pierwszy, którym jeździłem, jest na holenderskich blachach, które nie robi już tutaj zdziwienia, jest normalnością, codziennością, jest tutaj mnóstwo Tesli Model trzy. Odebrałem już Teslę i poszło niesamowicie szybko, ponieważ w trzy minuty sprawdziłem wszystko, odebrałem i załatwiłem sprawy papierkowe i od razu wyjechałem z powrotem. Auto już było naładowane. Auto zostawiłem w piątek i wiem od klienta, że w piątek już podłączyli do ładowania do superchargera w serwisie Tesli.
I naładowali ją do stu procent. I to jest też trochę nie w porządku, że przez cały weekend auto stało z baterią naładowaną do stu procent, gdzie wiemy, że nie powinno się ładować do stu procent i auta odstawiać i zostawiać na dwa dni z takim stanem baterii. Więc tutaj jest minus jeden dla Tesli, ale wszystko jest zrobione, to co, to co miałem zrobić, tylko jednej części nie było i wymia-, wymienią ją już w Warszawie. Ponieważ jest tutaj uszkodzony wentylator, którego nie mieli na stanie, więc żeby nie czekać, zamówili go już do Warszawy i w Warszawie będzie naprawa zrobiona, bo klient akurat ma bliżej do Warszawy niż do Berlina i żeby nie jechać tu specjalnie drugi raz, albo żeby nie przetrzymywać samochodu bez sensu kilka kolejnych dni i czekać na część, to po prostu będzie to już zrobione w Warszawie. A drugą rzeczą to jest tutaj ten element, to wam za chwilę pokażę na postoju. Dosyć mocne były tutaj takie przegwizdy powietrza, powietrze przelatywało, to było niespasowane, ale wymienili już to na nowe. Teraz będę robił film o autopilocie, a właściwie o nawi- nawigacji na autopilocie, e, ponieważ tutaj w tym samochodzie jest taka opcja. Zobaczcie, tutaj mamy Navigate on Autopilot i w tym momencie cały czas na tej funkcji jadę, ale to zobaczycie w innym odcinku, ponieważ e, ten temat zasługuje na osobny film. Ja to zrobię za chwilę, ale wy zobaczycie to później. A wam mogę teraz pokazać taki mały zwiastun, jak to wygląda. Widzicie, tutaj to jest taka linia i ona sama zmienia nam pasy. Teraz wyprzedzamy samochód. Za chwilę jak go wyprzedzimy, ta linia będzie chciała zjechać na prawy pas. Albo i nie. Może dlatego, że ten samochód tam przed nami jedzie. Ale normalnie y, autopilot sam wraca na prawy pas. Ale to zobaczycie w innym odcinku, tak jak już mówiłem. Jak wam się podobają te światła w Porsche? Właśnie dostrzegłem, y, to jest chyba dziewięćset jedenaście we wstecznym lusterku. I one mają takie charakterystyczne światła, które wyglądają jak cztery takie diody. I według mnie całkiem fajnie to wygląda. Nie wiem, czy to dobrze widać. Co wy o tym myślicie? Napiszcie w komentarzu. Może tu lepiej będzie widać.
To idea, kreujemy trap. Nie mam czasu, idę w to bank. Mówią mi, dobry start, tak jak N-Block, Escort i jadę sam. To, to, to idea, kreujemy trap. Nie mam czasu, idę w to bank. Mówią mi, dobry start, tak jak N-Block, Escort i jadę sam.
No to co? Granica na autopilocie, co? Pewnie czekaliście na to długo. Tylko złapiemy ostrość. Właśnie przejeżdżam przez, przez most i za chwilę będziemy na granicy. Mam nadzieję, że nie będzie kontroli, bo no jak trzymam tak kamerę, to trochę słabo to wygląda, a tak jak już wiecie, GoPro mi ukradli, więc mam tylko dużą kamerę. Stawię to mniej więcej w ten sposób. Autopilot jest już włączony i robimy test. W tamtą stronę jak jechałem do serwisu, nie nagrałem tego, ale się udało. Dotykam lekko kierownicy.
Okej, jesteśmy. Jeden zakręt, drugi zakręt. Służba celno-skarbowa jest tylko, ale policji nie było. Trzeci zakręt i czwarty zakręt. Zrobiła. Mamy to. Byłem tutaj spokojny, bo to jest autopilot nowy, to jest samochód w ogóle nowy, więc tutaj mały margines błędu był, więc się udało, w tamtą stronę tak samo bezproblemowo się dało. Ale znowu jak jechałem ostatnio wersją w autopilocie chyba jeden zero czy dwa zero, to już się nie udało. To takie właśnie jest dziwne. Ale zazwyczaj w tych wersjach e, autopilota dwa zero wzwyż już e, się udaje.
Marzę o furach, w moim sercu zawsze Tesla. Nie śmigam na tym prądzie jak kilku ziomali. Ładuję fulla, nie myśl byku o rezerwach. Ciągle rozpędzam się tak jak Italia Rari. Paru ziomali mi mówi, jak grać, oni to w tyle zostali i tak. Tylko zielone, bo nie mogę stać, tylko zielone, bo dymi się bat. Daję trap, idę sam, daję bieg, wyprzedzam, oni nie wiedzą jak.
Jestem w tym momencie na, na zjeździe na pierwszej stacji na autostradzie i chciałem wam pokazać jeszcze coś, co mi się spodobało, a czego byłem przeciwnikiem. Może nie przeciwnikiem, ale na pewno nie zwolennikiem. Zobaczcie, to jest wersja sześcioosobowa i zawsze uważałem, że to jest nieciekawa wersja, ponieważ brakuje nam środkowego fotela, prawda? A po pojeździe już zrobiłem tą Teslą jakieś, no prawie tysiąc kilometrów. Jest to bardzo praktyczne. Przede wszystkim mamy osobne ustawienie tego fotela, więc możemy sobie go ustawiać, czego zazwyczaj nie ma w samochodach i to jeszcze elektrycznie. Zobaczcie, ono jest tylko na takim jednym y, pałągu, na takim jednym tylko elemencie się trzyma i ładnie to się przesuwa tutaj. Dodatkowo y, tutaj mamy jeszcze przycisk do, do wchodzenia do tyłu, nie robimy tego ręcznie i widzicie, automatycznie fotel z przodu też się przesuwa. I teraz jak trzymamy ten przycisk, otwiera nam się wejście do tyłu. I jest to dosyć praktyczne. Jeżeli wejdziemy sobie do środka, tutaj wejdę i wam pokażę. Ja myślałem, że tutaj się nie da jechać z tyłu, bo będzie ciasno i, i właściwie tak jest. Jeżeli usiądziemy sobie z tyłu za fotelem poprzedzającym, to jeżeli on jest maksymalnie do przodu odsunięty, to nie, nie zmieścimy się tutaj, przy, przynajmniej ja, gdzie ja mam metr osiemdziesiąt pięć. I jeżeli go cofnę sobie na tyle, żebym mógł tutaj w miarę komfortowo jechać, to wtedy z przodu mam miejsca na tyle, żeby komfortowo jechać. Bo tutaj znowu już mam jeszcze tyle przestrzeni między fotelem poprzedzającym a moimi kolanami. Więc nie jest źle.
Więc da się. Dodatkowo, jeżeli jedzie sobie tylko jedna osoba z tyłu, to może sobie nogi trzymać tutaj na środku. I wtedy bez problemu może się nawet w ten sposób wyłożyć, co jest wygodne i przekonałem się do tego, do tego, do tego typu ustawień siedzeń. Wiadomo, że mieć, posiadanie trzech foteli jest bardziej praktyczne niż posiadanie dwóch foteli w środkowym rzędzie, bo pomimo tego Tesla Model X te dwa fotele z tyłu i tak może mieć, ale na pewno jeżeli nie mamy całej gromadki dzieci i nie mamy dużej rodziny, to ustawienie foteli, ta konfiguracja będzie odpowiednia, bo ona pozwala na podróżowanie o wiele wygodniejsze dla tych osób tutaj z tyłu. Na środku nie da się siedzieć jakby co, ponieważ tu na środku mamy uchwyty na napoje, które są, które są dosyć <laughs> mocno się w tyłek wrzynają. A co jeszcze ciekawe, tutaj mamy wejście U S B. I tak wygląda to ustawienie siedzeń. Polecam, warto. Tylko biała skóra, tak jak już widać, samochód ma kilka tysięcy przebiegu, już w niektórych miejscach jest zabrudzona, szczególnie z przodu. E, więc tutaj bym się jeszcze zastanowił nad tym, ale wiem, że są powłoki, które zabezpieczają i, i dobrze sobie dają radę. Co jeszcze ważne, bo też często o to pytacie, wszystkie fotele mają Isofix. Czyli wszędzie możemy założyć, nawet z tyłu te małe, wszędzie możemy założyć fotelik dziecięcy. Dobra, to lecimy dalej. Wychodzimy. Tu sobie zamykamy. Ok, nagrałem już odcinek o autopilocie, który możecie zobaczyć sobie tutaj, tutaj. Eee, i polecam. Albo tutaj? W sumie to nie wiem. Nigdy nie wiem. A ja cały czas nie mogę wyjść podziwu, z podziwu, jak to działa, jak to niesamowicie działa. Tutaj w Polsce na naszej autostradzie A dwa działa nawigacja na autopilocie. Czajcie to? Super. Bardzo wygodnie się jedzie, sam sobie wyprzedza ciężarówki, sam sobie zjeżdża na prawy, na lewy pas. Jest konkret. Ja już mam potwierdzenie, że jadę dzisiaj do Białegostoku, czyli mam w tym momencie jakieś jeszcze sześćset kilometrów do Białegostoku i dosyć sporą przeprawę, ponieważ w Poznaniu dwie godziny ładowania, ponieważ Supercharger w Poznaniu nie działa od chyba trzech dni i nie ma na razie perspektyw, że zacznie działać. To już jest któraś awaria w tym roku, czy tam w ciągu ostatniego roku i dosyć uciążliwe to jest i słabe, że nie mogą się tak szybko z tym uporać. Mam nadzieję, że jak najszybciej to naprawią, ale dzięki temu, że mamy dwa Lidle w Poznaniu, to możemy się jeszcze ładować w miarę szybko na Lidlach. I tam właśnie zmierzam. Później jadę do Warszawy i będę się ładował pewnie trochę na, na Lotosie w Brwinowie, pewnie trochę w Złotych Tarasach w Warszawie, jeszcze nie wiem, którędy pojadę. No i stamtąd już bezproblemowo dojadę do Brwinowa, przepraszam, do Białegostoku. Dzisiaj cały dzień w Tesli Model X P sto D.
A zobaczcie, jakie mam zużycie w tym momencie. Jadę już sto siedemdziesiąt pięć kilometrów od Berlina i zużycie wynosi cztery, znaczy zużyłem już czterdzieści pięć kilowatogodzin, a zużycie średnie na trasie wynosi dwieście pięćdziesiąt dziewięć watogodzin na kilometr, czyli dwadzieścia pięć kilowatogodzin na sto kilometrów, co jest dosyć sporo. Jadę średnio, no wiadomo, w Niemczech do granicy jechałem mniej więcej dziewięćdziesiąt do stu dwudziestu. Teraz jadę cały czas sto trzydzieści, sto czterdzieści, więc trochę to zawyża nasz wynik, ale zobaczymy, ile będziemy mieli, jak dojedziemy do Poznania. Będę jechał cały czas sto trzydzieści już do Poznania, chyba że się okaże, że na końcu będę miał bardzo mało baterii, to wtedy trochę zwolnię. Ale chciałbym nagrać jeszcze film, jak wygląda ładowanie i ile trwa ładowanie na ładowarce w Lidlu. Tylko że chcę dojechać tam na pięciu procentach, ponieważ jest to samochód klienta, a nie mogę sobie pozwolić, żeby dojechać na zero. Jakby to była moja Tesla, to bym dojechał na zerowej baterii, ale nie mogę ryzykować samochodem klienta, że, yy, że mu uszkodzę baterię. Więc dojadę na pięciu procentach i zobaczymy, ile będzie się ładować od pięciu do powiedzmy dziewięćdziesięciu pięciu. Temperatura na zewnątrz wynosi dwadzieścia pięć stopni, klimatyzacja wewnątrz dwadzieścia stopni, cały czas włączona od początku. Takie są parametry. Podjechałem już po ładowarkę Lidla. Teraz y, około półtorej godzinki ładowania i jadę do Warszawy. Udało mi się dojechać na ponad dwudziestu? Nie, niecałych. Na osiemnastu procentach udało mi się dojechać tutaj do Poznania. Jadąc mniej więcej od stu dwudziestu do stu pięćdziesięciu kilometrów, bo pod koniec już nawet przyspieszyłem. I tak z dużą rezerwą tutaj dojechałem, więc zobaczcie, że wcale nie jest tak ciężko. Dobra, ładowanie się rozpoczęło. Pokazuje nam niby dwie godziny dziesięć minut do, do pełna, ale podejrzewam, że może być to krócej. W tym momencie mamy trzydzieści cztery trzydzieści pięć kilowatów, powinno dojść do około czterdziestu pięciu, może czterdziestu trzech, ponieważ to jest taka moc, to już wiem z doświadczenia. Mamy godzinę dwunastą piętnaście i zobaczymy, o której będzie stówka albo dziewięćdziesiąt pięć procent. Mamy godzinę trzynastą pięćdziesiąt sześć, czyli niecałe dwie godziny minęły, mamy już dziewięćdziesiąt trzy procent baterii. Dojechaliśmy na osiemnastą, więc dosyć sporo. Maksymalna moc ładowania, ładowania wynosiła czterdzieści sześć kilowatów. I teraz odłączam się już na tym bez problemu dojadę do Brwinowa i tam się naładuję jeszcze przed Warszawą. I w tym miejscu się żegnam z wami, ponieważ moim celem jest to, żeby moje vlogi były jak najkrótsze, znaczy nie jak najkrótsze, ale żeby trwały do dziesięciu minut, żeby się w miarę to dało oglądać, żeby każdy mógł to obejrzeć w wolnej, w wolnej chwili, bo ja sam widzę po sobie, że jak coś trwa dłużej niż dziesięć, piętnaście, dwadzieścia minut to oglądam to na raty, a tak do dziesięciu minut to jeszcze jestem w stanie poświęcić czas i obejrzeć na raz. Więc yy, zrobię po prostu kolejny film i w kolejnym odcinku dowiecie się, jak przebiegła dalej moja trasa. Ja wam dziękuję w tym momencie i dajcie znać, czy zostajemy przy vlogach, czy, czy nie. Przypominam wam również o wynajmie Tesli, jak tylko chcecie na jakiś event, czy tak jak właśnie za mną chłopaki nagrywają teledysk, możecie się odezwać pod filmem, macie link do mojej strony i na pewno się dogadamy. Jeszcze nie powiedziałem wam jednej ważnej rzeczy. Utwór, który dzisiaj słyszeliście w moim filmie, to utwór ludzi, którzy poprosili mnie o użyczenie Tesli do nagrywania klipu, więc ten klip i ten cały film i ten utwór podlinkuję pod filmem. Możecie sobie obejrzeć. I właśnie tam jest nawiązanie też do Tesli, do elektrycznych samochodów. W ogóle klip fajnie był nagrany, ponieważ nagraliśmy go tak, że Tesla stała na środku i pomiędzy jeździły elektryczne, zdalnie sterowane samochody. Więc dosyć fajnie to wygląda, możecie sobie sprawdzić pod filmem, wszystko jest podlinkowane. A ja się jeszcze raz z wami żegnam i do zobaczenia, cześć.
To idea, kreujemy trap. Nie mam czasu, idę w to bank. Mówią mi, dobry start, tak jak N-Block, Escort i jadę sam. To, to, to idea, kreujemy trap. Nie mam czasu, idę w to bank. Mówią mi, dobry start, tak jak N-Block, Escort i jadę sam.